Siemanko, tu Wewor, a to kolejny odcinek serii Kanciaste Przygody. Dzisiaj będzie to odcinek, no może trochę nudniejszy dla niektórych, ale w tym odcinku wybierzemy się tam, do rezydencji letniej. <clears throat> Jak pamiętacie, w którymś z odcinków robiłem taką willę sobie. Nie pamiętam już, który to był odcinek, chyba dwudziesty piąty. I dzisiaj zamierzam się wybrać do tej willi, bo tam zostawiłem trochę cennych materiałów. Wiem, że mogę poczekać do wersji jeden trzy, gdzie będą już skrzynie... No, Minecraft, nie laguj się. Już? Gdzie będą... Y, jak to się nazywało? Te Ender Chesty czy coś takiego. I że po prostu jedną sobie postawię tutaj w domu, drugą tam i wszystko przerzucę. Ale wolę przeżyć jakąś przygodę po drodze. Czekajcie, zaraz wracam, tylko ogarnę Minecrafta. Dobra. Jego to się chyba nie da ogarnąć podczas nagrywania. Wiem, że mógłbym tam polecieć, ale jak już mówiłem, wolę przeżyć przygodę. Chociaż. A, ale to pięknie wygląda. Zobaczcie sobie na mapce. To jest cały mój kompleks. Tam jeszcze... Zaraz, czekajcie. Podejdę trochę tutaj, żeby było wszystko widać. Tam macie tyły mojego domu. Tam widzę jest kolejka. Ogólnie wszystko jest pięknie zrobione. No, pięknie, bo przeze mnie. <laughs> Nie, żartuję. W nowej wersji y, podobno mają być to jakieś linki czy coś takiego. Takie wiecie, zaczep potykacza to się chyba nazywa. I będzie to przydatne przy robieniu różnych pułapek, na przykład powiedzmy, no, znajdźmy odpowiednie miejsce do tego. Dobra, niech będzie na przykład tu. To drzewo, albo nie, to drzewo jakby stało tutaj. Wtedy tutaj kładziemy jeden zaczep, drugi, rozciągamy linkę, odprowadzamy redstone, na przykład gdzieś tutaj zrobimy taką zapadnię i idziemy, idziemy, idziemy. No i wiecie, o co chodzi. Przepraszam za te lagi, ale nie wiem, coś mój komputer ostatnio szwankuje. Może trzeba będzie zwolnić miejsce na dysku. Ogólnie ta y, minimapka jest bardzo przydatna, bo jak widzicie, można sobie ustalić jakiś waypoint. Tutaj y, mam rezydencję letnią, bazę alfa, spawner pająków i dom. Także się nie zgubię.
Y, jeśli chodzi o odcinki y, z F R B Wilczy Szaniec, już ich nie będzie. Rrr, woda. Trzeba zrobić łódkę. Ponieważ nieważne, co się wydarzyło. Dobra. Był mały incydent z, z head adminem. I raczej już na tego serwa nie wejdę. Ale mam też dla was dobrą wiadomość. Będę zakładał własnego serwa. Yy, już chyba za miesiąc. Tak, chyba za miesiąc będzie on otwarty. Także podam na pewno wam I P. Będzie tam, o ile się nie mylę, czyściutki survival. Działeczki chyba też będą, ale ja lubię, jak jest survival, że samemu trzeba sobie radzić. Eee, długo sobie popłynęliśmy. Tak, bardzo długo. Dobra, rozbijemy się. Puf. Zaraz, zaraz zapada noc. Eee, no, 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 nie jestem pewien. Ale tu fajnie. Tu można by się osiedlić. Naprawdę. Tutaj jest fajne miejsce. Na przykład zrobić tutaj taki jakby domek w skale wystający i tutaj zrobić drugi wodospad. To byłoby fajne. Ha. Bug ze światłem, z oświetleniem. Mo. Nie, nie muczy się na wewora. Wow, Coatiper. Uhu. Minecraft. Naprawdę, proszę cię. Ogarnij. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Musiałem wyłączyć deszcz. Specjalnym modem, który się nazywa More Creative. Jest to przydatny mod, bo jak włączacie sobie na Creative gracie i tam macie w menu Minecraft już te wszystkie itemy w jednym rzędzie, a jak macie ten mod More Creative, to wtedy macie posegregowane. Może zademonstruję. O, macie tutaj crafting, landscape, wood plants, stone bricks, wool dyes, netherite i tak dalej, i tak dalej. Tutaj misk to macie różne takie dziwne. No i to by było z tego cheatowania. Bo ja już w Minecrafcie nie cheatuję. Ten More Creative jest głównie na serwer.
A na singlu gram, jak przystało. Oj, noc zapada. O, to już prawie, to już jesteśmy. Rrr, Minecraft. Aj. Myślę, że na noc zdążymy. Czekajcie, oblukam na czym gram. Dobra, normal, spoko. Tym, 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 tym. Już widać moje drzewko. Dżungla po prawej. Już było widać zarysy mojej rezydencji. I oto ona. Ach, jak ja dawno tu nie byłem. Muszę sobie poprzypominać teraz, gdzie co jest. Wiem, że muszę zabrać stąd parę cennych rzeczy, typu jakieś diamenty albo coś takiego i przenieść je z powrotem tam do swojej siedziby. Tak, drzwi zamykane, antykreeperowe, ale nie antyzombiowe. I teraz... O, ten spawner jest blisko rezydencji, <laughs> hehe. Baza alfa zresztą też. Baza alfa to taka baza wypadowa, szłem akurat sobie na jakąś wycieczkę i akurat yy, została mnie noc, to coś tam takiego sobie upichciłem, coś tam porobiłem i mam taką bazę. Jak będziemy szli gdzieś indziej, to oczywiście będzie baza beta, Charlie, Delta i tak dalej, i tak dalej. Dobra, czysto. Albo jak to robi J J. Dobra, nie będę już go plagiatował. Tia, co tutaj mamy? Śmieci. No, rzeczywiście śmieci. Żelazo, wungiel. To się nam przyda na pewno. Ale jednego staka zostawię, jakbym tu kiedyś wrócił. I pół staka żelaza. To bierzemy, to bierzemy. Redstone'u troszkę. Lapis lazuli zostawiamy, bo mi tak niepotrzebny. To na pewno bierzemy.
Drewno. Hmm, niepotrzebne. Budulec. I niepotrzebny. Pożywienie. Chleb akurat do staka. Reszta niepotrzebna. Roślinki, kokobinsy weźmiemy. Zboże weźmiemy. Lilie. Narzędzia. Yy. A połowimy ryby, czemu nie? Dirt. O, płytkę na pewno weźmiemy. I co? Dropek z mobów? Yy, dobra, do skóry. Tiu, tiu. I barwnik. Okej. Zebrane wszystko, co trzeba. A tu nagle creeper. Dobra, nie będę krakał. Jeszcze wykrakam i będzie dopiero. Dach jeszcze niedokończony. Nie, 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 nie. On jest dokończony. To jest, yy, to jest dach przewiewny. Z wentylacją. A tak na serio to tak, niedokończony. Ha. Zobaczymy, czy w Minecrafcie też ze mnie dobry wędkarz. Gdzie by tu połowić? A tutaj. Dobra, czysto. Minecraft. Ale lag. A jakby ktoś nie umiał łowić, nie wiedział, jak to się robi, to zarzucamy y, po prostu wędkę i gdy ten pławik y, znajdzie się pod wodą, zacznie się zanurzać, to szybko klikamy prawy i wyławiamy. Oczywiście trzeba trochę cierpliwości, ale rybki są dobre. No, to coś nie chcą brać. Zobaczymy, jak tutaj pod drzewkiem w cieniu. Na tym drzewku ogólnie chyba jakiś domek zrobię. I chyba nawet w tym odcinku. Tak, dobra. To zostawiamy. I lecimy budować domek. Tak sobie myślę, z którego drewna by go wybudować. No, a niech będzie na razie z tego. Jak zabraknie, to coś się wymyśli. Siekierka, siekierka. Nie tu. Tu. W tą mańkę. Siekierka, siekierka. Siekiera, siekiera. <laughs> Siekiera, siekiera.
Tak, nie ma to jak ukryty polski, który słychać z daleka. A więc dobra. A gdzie by tak? Dobra, wykorzystam ten patent. Z W. Znaczy, no, cięcie. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Yy, ściąłem trochę drewna. Jak nie wierzycie, to proszę. <laughs> Nie cheatowałem. Yy, dobra, teraz trzeba wejść. I myślę, że na tej przedostatniej gałęzi... Hmm. Aha, spoko. Workbench. Mm. To się przyda wyrównać. To będzie taki bardziej punkt obserwacyjny. Coś w ten deseń. Dobra. Teraz tutaj zapełniamy luki. Wykorzystam system y, taki o, że drewno, deska, drewno, deska. Czekajcie, skoro tu będzie, tu będzie deska, tu będzie deska. Coś mniej więcej na kształt kopuły będzie zrobione. Mm, jeszcze troszkę. Tak bardziej zaokrąglimy to jakby. Yy, dobra. Deska, drewno. Dam sobie to tutaj, żeby łatwiej mi było. I w to powiedzmy tak, tak, ciach. No i mamy już zaczątki. R. R. Ale mam cela. Nie no, ogólnie ten design mi się podoba. Workbench, wyjazd.
Ciach, ciach. No i tu już w tą. Odbijemy sobie. Tutaj jeszcze mogę postawić. Ale tutaj będzie już wejście. Und nichts und niemand will mich zu bleiben ein. Mein Land. Dobra, może z, nie, niektórzy z was nie lubią niemieckiego, także y, Rammsteina sobie zaoszczędzę. Ja. Albo zobaczymy. <laughs> Ostatnio sobie ich płytę kupiłem. Muszę powiedzieć, słucham ją codziennie. Ten domek będzie taki trochę yy, niesymetryczny, ale... Ale mi to nie przeszkadza. U mnie symetrii być nie musi aż takiej. Yy, ciach, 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 ciach. Jeszcze bym o raz to wszystko poszerzył. Ciach, ciach. Trochę światełka by się przydało. Ten wewnętrzny pień zostawię chyba z tym nawet oświetleniem, bo to naprawdę fajnie wygląda, takie naturalne. Wum. Eee, tutaj coś stawiamy? Chyba nie. Wum. Tak. Tak, tak. Ciacham. Tiu, tiu, tiu. Nie będę tego przyspieszał, bo to y, zbyt wielki projekt nie jest. A przy okazji zobaczycie, y, jak ja naprawdę buduję. <laughs> Bez cheatów. To drewno prosto z lasu, prosto z dżungli. Yeah, baby. You in the jungle, baby. You're gonna die. Jeśli ktoś wie, skąd to jest, to szacun dla niego. Tak. Y, nie ten przycisk. Tu, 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 tu. Oj, będzie trzeba do drewno iść. Do żabki. Bo do biedronki. Yy, tutaj też tak jakoś połączę to na pierwszym tym. Później już będzie szkło. I to będzie cały design. Dobrze, Z W.
No i domek już jest prawie dokończony. Teraz jeszcze tylko szkło się przyda. Tam jak widzicie jest yy, jasne, to jest zejście do moich jaskiń, systemu jaskiń. Yy, jak widzicie Maniek, high five. Zobaczmy, jak to z góry wygląda. Ciach. Dom już jest dobrze oświetlony, także nie powinno się... Aha, no tych płytkach się nic nie respi, okej, spoko. No. Domek nawet, nawet. No! Co ja zrobiłem? Nie tak. Gdzie on się zrespił? Na płytkach się nic nie respi. Trzeba oświetlić to wszystko. A, mój dropek, mój dropek. Ten dach trzeba dokończyć. Cham bezczelny. Zaszmaciały creeper. Weź tu się połóż, człowieku, spokojnie spać. Nie. Ja mu nie daruję. Niech tylko poczeka. W następnym odcinku ogłaszam wielki, wielkie łowy na creepery. I nie ma bata. Wstępię wszystkie creepery w okolicy. Porobię pułapki. I po prostu nie, tak być nie może. A więc to już koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, odcinkach kanciastych przygód. I na razie.